O to, co powiedział w wywiadzie dla Sky News, czyli poniosło się w świat Wołodymyr Zełenski, który wystąpił z takim o tym komunikatem, że Polska nie zdoła uratować ludzi w przypadku zmasowanego ataku Rosji. Co pan na to?
No to typowa ruska onuca.
Ojej, nie, nie, to teraz to pan przesadził. No.
Jak to nie? No, człowiek, który sączy rosyjską propagandę i mówi, że Polska jest bezbronna, to jest ruska onuca.
Nie no. Ale rozumiem, że Wołodymyr Zełenski nie powinien był mówić takich rzeczy, tak? Pana zdaniem?
No oczywiście, że nie powinien. Tym bardziej, że Polska jak może stara się, żeby nie szkodzić Ukrainie, a przeciwnie pomagać. Więc zresztą, wie pani, to nie jest pierwszy raz, kiedy pan Zełenski robi takie uwagi. Kiedyś pamiętam na posiedzeniu Zgromadzenia Ogólnego ONZ sobie coś pozwolił i tak dalej. No, tak uważa po prostu.
No, według szefa MON to takie słowa były niepotrzebne i nieprawdziwe, przy czym teraz w Kijowie właśnie już jest szef naszego Ministerstwa Obrony Narodowej i szef MON zapewnił, że jest pewny naszych zdolności i umiejętności. Pan też?
Ja też jestem pewien i powiem pani szczerze, że te ostatnie przypadki z dronami rosyjskimi, które tu wleciały, upewniają mnie w tym przekonaniu, dlatego że już niezależnie od tego, jak zostało to wykonane, to sama reakcja na to, co się działo, upoważnia mnie w przekonaniu, że naprawdę NATO nie jest żadnym papierowym tygrysem.
No, zwłaszcza ta jego europejska część.
Europejska, tak, oczywiście mówię o europejskiej.
Bo jeśli chodzi o Amerykę, to nie jestem do końca przekonana, czy będziemy mogli na nią liczyć, chociaż słyszymy zapewnienie ze strony Pałacu Prezydenckiego, że na 100% tak. Tydzień temu tutaj był polityk Koalicji Obywatelskiej Paweł Kowal, który też mówił, że na 100% tak.
Ja też tak mówię.
Że na 100% tak.
Tak, dlatego, że NATO bez Stanów Zjednoczonych to jest zupełnie inna zdolność odstraszania niż ze Stanami Zjednoczonymi. Więc niezależnie co mówi pan prezydent Trump, a pamiętajmy, że prezydent nawet Stanów Zjednoczonych nie jest dyktatorem, tylko jeszcze są inne instytucje i ogniwa władzy państwowej, że warto liczyć na NATO. I ja uważam, że żaden kraj na świecie nie zaatakuje NATO.
Czyli rozumiem, że pana zdaniem Wołodymyr Zełenski przeholował.
Absolutnie przeholował. Ale wie pani, celem pana prezydenta Zełenskiego, oprócz pokonania Rosji, jest to, żeby <clears throat> spowodować zbiorową reakcję zbrojną NATO. To znaczy, żeby żołnierze państw członkowskich pojawili się na Ukrainie i rozpoczęli bezpośrednią walkę z Rosją.
Nie wiem, czy pani słuchała wywiadu byłego prezydenta Andrzeja Dudy u pana Rymanowskiego.
Nie. Przyznam się, że nie.
No więc Rymanowski zapytał o rakiety w Przewodowie. Jakie były okoliczności tej sytuacji?
I co powiedział były prezydent?
On powiedział rzecz wstrząsającą, ale prawdziwą. Powiedział, że otrzymał telefon od Zełenskiego, który go namawiał, że bez sprawdzenia, kto wystrzelił tą rakietę, Polska powiedziała, że to jest rakieta rosyjska. Właśnie o to chodziło, żeby tworzyć fakty, które powodują włączenie się któregoś z krajów, no Polska jest najbliżej, któregoś z krajów do bezpośredniej wojny, czyli do działań zbrojnych. I niezależnie od sympatii, jaką się tutaj w Polsce ma do Zełenskiego, trzeba o tym pamiętać, że w tej sprawie mamy różne interesy. Ukraina ma interes sprowokowania czy włączenia krajów natowskich do bezpośrednich działań zbrojnych, a my mamy interes, żeby się trzymać od tego jak najdalej. Poza tym pamiętajmy, że na zapleczu pana prezydenta czai się jego szef, czyli Jarosław Kaczyński, który chce za 2 lata ostatecznie pokonać Tuska, rozprawić się z Tuskiem. To znaczy nie tylko wygrać wybory, ale uzyskać większość bezwzględną i powiedzieć, proszę bardzo, ten mecz się zakończył. Ja jestem ostatecznym zwycięzcą, a ty, Tusk, uciekaj.
Nie no, Jarosławowi Kaczyńskiemu w ogóle marzy się samodzielna większość, to raczej się nie wydarzy. No jakoś nie wydaje mi się to prawdopodobne.
Nie, myślę, że się nie wydarzy. Będzie musiał sobie poszukać sojusznika. No chyba najbliższym sojusznikiem jest Konfederacja.
No tak, ale na razie to tam jest, to można powiedzieć, że Jarosław Kaczyński tam wymierza takie siarczyste ciosy pod adresem zwłaszcza Sławomira Mentzena, odsądza go czci wiary, robi z niego nowego Balcerowicza i że puści nas w skarpetkach.
Na razie.
Powinna przystąpić do programu, móc mieć taką możliwość nuclear sharing, bo tak uważał prezydent Duda i teraz to również powraca do tej idei prezydent Nawrocki. Właśnie przy okazji wizyty w Paryżu, zresztą powoływał się na to, że podpisaliśmy zresztą umowę w ramach strategicznego partnerstwa, więc można by również tutaj jakoś negocjować w tej sprawie.
Ja uważam, że nie, dlatego że po pierwsze są międzynarodowe porozumienia przeciwko rozszerzaniu broni atomowej, czyli zwiększaniu klubu państw atomowych. Nie wiem, czy Polska należy, ale na pewno należy do tego. A po drugie, obecność broni atomowej wcale nie zwiększa bezpieczeństwa kraju, dlatego że wtedy przy ewentualnym ataku jądrowym taki kraj jest na liście pierwszego uderzenia.
Czyli tutaj akurat nie jest pan entuzjastą tego pomysłu.
Nie, nie jestem. Im mniej broni atomowej, tym lepiej.
No ale jednak jest to taki efekt, to nie jest przede wszystkim efekt odstraszający?
Nie, nie jest. Nie jest dlatego, że te kraje, które przodują dzisiaj, mam na myśli zwłaszcza przodują w posiadaniu głowic atomowych, zwłaszcza te dwa, Ameryka i Rosja, gdyby doszło do wojny termojądrowej, pukam w niemalowane drzewo, <clears throat> no to wtedy się atakuje te cele, na których są zgromadzone głowice atomowe. Wymienić sprawę dosyć też intrygującą, mianowicie, że przecież wojsko ukraińskie poinformowało nasze wojsko o lecących dronach.
Białoruskie.
Jakie by... Boże.
Białorusini pan. Ukraina panu w głowie.
Białoruskie. Przepraszam bardzo, proszę państwa. Wojsko białoruskie poinformowało naszą armię o lecących dronach nad Polskę. Nie musieli tego robić.
Co zaskoczyło naszych wojskowych, ale tak.
Zaskoczyło wszystkich. Nie musieli tego robić, ale zrobili.
Ale to chyba nie była dobra wola.
No ale nikt ich nie zmuszał do tego.
Ale może chcieli zdjąć z siebie tę odpowiedzialność po prostu, że to jednak Rosjanie tutaj ślą.
Co zresztą pani redaktor pokazuje, że jakieś kanały wymiany informacji istnieją.
Istnieją.
Bardzo dobrze. Trzeba się z tego cieszyć. Więc czy Białorusini zrobili to z własnej woli, czy ktoś ich do tego skłonił, tego nie wiemy. Ale fakt faktem, że zrobili coś, czego nie musieli robić. I to trzeba traktować jako gest pozytywny.
Tutaj tydzień temu był Paweł Kowal i mówił tak. Kiedy widzę, że były premier chodzi po mediach i mówi, że Putin nie jest groźny dla Polski, dziennikarze tego nie kontrują. No będzie jasno powiedziane stop. Ale też tym, którzy minimalizują znaczenie Putina, przedstawiają opinii publicznej fałszywe fakty, podają fake newsy, powinno się to skończyć, to jest nowa epoka. No Putin jest groźny.
Jest groźny, jeżeli byśmy uznali, <clears throat> że Pakt Północnoatlantycki jest nic nie warty.
Ale są przecież też, nie twierdzę, że jest nic warte, wręcz przeciwnie, natomiast no, są doniesienia europejskich wywiadów, które przewidują, że Putin może chcieć napaść na jakieś państwo natowskie. Być może będzie to Polska, być może będą to kraje bałtyckie w roku 2027-2028.
A o której godzinie?
Nie no, pan teraz tutaj trochę sobie robi żarty. Ja pamiętam, że żarty też...
Pewnie, że sobie robię żarty.
Nie, chwileczkę. Oczywiście, ale też sobie, przepraszam, były żarty robione z tego, jak amerykański wywiad donosił, że będzie napaść na Ukrainę. I też po prostu były żarty, że ojej, chichy.
Różnica polega na tym, że Ukraina nie jest członkiem NATO. A my mówimy o sytuacji, w której Putin miałby napadać na NATO. Otóż
Ale cała gospodarka tam jest nastawiona na produkcję wojenną. I
dopóki walczy z Ukrainą, tak.
Rosja się zbroi na potęgę.
Proszę pani, ja wiem oczywiście, co pan Kowal opowiada, bo Kowal jest eksponentem interesów ukraińskich w Polsce. I tak jak Kijów pragnie, żeby Polska na przykład włączyła się jak najszybciej do walki zbrojnej z Rosją, to Kowal należy do takich zwolenników właśnie.
Nie sądzę. Nie sądzę, żeby miał takie...
No ja tak sądzę, ja tak sądzę. Więc jeżeli ja mówię od dawna i to mogę chętnie powtórzyć, że Putin nie najedzie Polski, bo Polska jest w NATO, a to by oznaczało odpowiedź całego sojuszu. A to oznaczałoby wybuch III wojny światowej, która oznaczałaby koniec cywilizacji. Taki jest mój pogląd. Oczywiście ja nie wiem, co będzie dalej. To znaczy dzisiaj wiemy, kim jest Putin, co Putin zamierza, jaka jego jest polityka.
A pan uważa, że Putin jest taki super racjonalny?
Tak, jest racjonalny. Ale ja nie wiem, kto będzie po Putinie, bo może być tak, że będzie ktoś gorszy niż lepszy. Nie wiem. Nie znam sytuacji na tyle, żeby wyrokować, ale ja należę do tych ludzi w Polsce, którzy wierzą w siłę odstraszającą NATO. Miałem wystarczająco dużo czasu, w tym również jako prezes Rady Ministrów, żeby się o tym przekonać. Ale ja widzę, ilu jest w Polsce sił politycznych, które nie wierzą w siłę NATO. Co więcej, robią wszystko, żeby siłę NATO dezawuować. Niech pani zobaczy, jak politycy niektórzy w Polsce wyrażają się o Trumpie, o Ameryce, jakie sobie robią heheszki. Otóż ja uważam, że to jest niepotrzebne. Trzeba umacniać NATO. My wkładamy do wspólnego kotła, że tak powiem, natowskiego ogromne pieniądze i sprawność armii.
Ale sam pan zwraca uwagę, że przede wszystkim powinniśmy skierować teraz nasze wydatki po to, żeby kupować drony na przykład i żeby rzeczywiście nas zabezpieczyć, jak się przed tymi dronami bronić.
Oczywiście dlatego, że trzeba wyciągać wnioski z tej wojny, która się toczy na Ukrainie.
Bo Putin wyciągnął.
No i bardzo dobrze.
I szybko nawet jak.
Więc jeżeli prawdą jest, że Polska od strony wojsk dronowych nie jest przygotowana, to ja muszę zadać pytanie, co robiono w takim razie w ciągu ostatnich lat, a zwłaszcza w tych latach, kiedy toczyła się wojna na Ukrainie.
Cały czas się toczy.
Czy nikt tego nie widział?
Cały czas się toczy.
No to właśnie, czy nikt tego nie widzi?
No nie no, na początku to jednak wojna się toczyła w inny sposób. No jednak to był ciężki sprzęt.
Toczyła się w sposób podobny jak...
To był tak, na lądzie. Sam pan mówił to w wywiadach, że przyszłe wojny można w ten sposób postrzegać, że one się będą przede wszystkim toczyć w powietrzu, a nie na lądzie.
Toczyła się w taki sposób jak w czasie II wojny światowej.
Mhm.
Ale teraz się toczy inaczej. I trzeba inwestować w to, co jest absolutnie konieczne i potrzebne, czyli w obronę powietrzną.
W obronę powietrzną.
Rakiety, samoloty,
I obrona antydronowa. No i drony też.
Nie wiem, czy pani pamięta, że te F-16, które bronią naszego nieba i w ogóle natowskiego.
To jest moja zasługa, to pan powie.
Tak, to mój rząd kupił.
Tak, ja pamiętam, była ta konferencja, matko, co tam się działo, jaki był to wokół tego był... Nie no, to było takie święto państwowe niemalże, pamiętam.
Ale jeżeli pani pozwoli, tak jeżeli już jestem przy F-ie, to ja ze zgorszeniem patrzę na proces zakupywania broni i sprzętu, który się w Polsce odbywa od kilku lat.
Jakie były uroczystości.
Bo to mniej więcej polega na tym, że jedzie minister obrony albo inny minister i kupuje to, co mu się podoba. O, ten czołg ładnie wygląda. Jaki korań, to go kupimy. A ten też kupimy, a to też kupimy. Proszę pani, to jest wszystko absolutnie, absolutnie niepoważne.
A może jak generałowie podpowiadają.
My jak kupowaliśmy F-16, to mieliśmy trzech oferentów i wybieraliśmy według czterech kryteriów: zdolności bojowe, koszty zakupu i eksploatacji, propozycje offsetowe i warunki finansowania.
No i z offsetem też nie było tak do końca, jak miało być.
Czy pani słyszała słowo offset w ostatnich latach?
Mhm. Jeśli chodzi o F-35, nie.
W ogóle nie ma offsetu.
No ale F-35 są to super nowoczesne, nie, super nowoczesne myśliwce, które są niewykrywalne dla radarów.
Ale przy czołgach też nie. My jesteśmy według tych speców, którzy kupują broń, my jesteśmy tak bogatym krajem, że offset nam nie jest potrzebny. I co więcej, kupujemy bez żadnych przetargów. No to już
No bo wpadliśmy w kolejkę tam.
nie pogłębiajmy tej goryczy, ale tak się po prostu nie robi. Dlatego, że to nie są pieniądze MON-u, premiera, kogoś innego, tylko to są nasze pieniądze. Pani, moje i chcielibyśmy mieć pewność, że te pieniądze są właściwie wykorzystywane.
Powrócę jeszcze do pana pierwszych słów. Powiedział pan bardzo ostre słowa o Wołodymyrze Zełenskim. Czy pan nie przesadził też? Ruska onuca naprawdę, no jak można podejrzewać ukraińskiego prezydenta, że działałby na rzecz Rosji, kiedy robi wszystko generalnie, żeby uratować swój kraj?
Proszę pani, ale zgodnie z taką modą, która się w Polsce wytworzyła, lansowaną przez niektóre środowiska, każde słowo krytyczne pod adresem polskiej polityki, polskiej armii i tak dalej, no to jest ruska onuca. No. No to jeżeli zagraniczny polityk mówi to, co mówi, że Polska nie jest się w stanie obronić, to to jest typowa narracja ruskiej onucy.
Pytanie słuchaczy.
Fali.
Czy moskiewska pożyczka, której był pan koordynatorem, miała jakikolwiek wpływ na rezygnację przez rząd SLD z norweskiego kontraktu na gaz? I tutaj słuchacz zauważa, że zadał panu to pytanie i został przez tego internautę został zbanowany. Super, taki wielki z pana demokrata i zwolennik debaty publicznej, dodaje.
Słusznie. Słusznie, słusznie, że został zbanowany, bo trzeba kłamstwa banować od razu.
Po pierwsze, jeżeli chodzi o...
Ale tutaj mówił pan, że jednak no, wolność słowa jest, można powiedzieć, kryte.
Ale z kłamstwem trzeba walczyć skutecznie i zdecydowanie. Po pierwsze, nie byłem żadnym koordynatorem.
Jak się otworzy Wikipedię, to tam jest tak napisane, że pan i Rakowski byliście koordynatorami.
Pożyczkę... Nie, proszę pani. Pożyczkę otrzymał Mieczysław Rakowski, kiedy był w Moskwie i tą pożyczkę uzyskał na polecenie Michaiła Gorbaczowa. Ja byłem przez moment podejrzewany, że uczestniczyłem w oddawaniu pożyczki. Przyzna pani, że to jest bardzo szlachetna funkcja. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, prawda? Dzisiaj raczej przywłaszcza się pieniądze. A ja byłem podejrzewany o to, że oddawałem pieniądze.
No tutaj pięknie pan to pięknie odwrócił generalnie.
No tak, no. Więc to jest po pierwsze.
Czyli rozumiem, że to nie miało nic wspólnego, tak, z kontraktem na gaz z Norwegią?
Po drugie, jeżeli chodzi o kontrakt, ten słynny kontrakt na gaz. Otóż kontrakt nie był w ogóle zrywany, dlatego że go w ogóle, że po pierwsze go nie
Długo trwały te negocjacje.
było, a po drugie, no postaram się to powiedzieć możliwie najkrótsze, warunkiem to było przesłanie 8 miliardów metrów sześciennych gazu. Z tego 5 miliardów miała wziąć Polska, a 3 miliardy odbiorców mieli znaleźć Norwegowie.
No ale na pewno Norwegowie, a nie polski rząd?
Po 3 latach nie. W ogóle rząd tego nie podpisywał.
Bo ja czytałam w różnych opracowaniach, że to jednak pana rząd miał się tym zająć, żeby te znaleźć tych nabywców dla tych kolejnych 3 miliardów metrów sześciennych norweskiego gazu.
To było porozumienie. Nie, odwrotnie. Odwrotnie, proszę pani. 5 miliardów miała wziąć Polska, a 3 miliardy mieli wziąć Norwegowie, a właściwie znaleźć odbiorców na te 3 miliardy.
Polska?
I po 2 latach przyjechał tutaj Statoil i powiedział: panowie, bardzo przepraszam, ale nie mamy żadnych chętnych, dlatego że nasz gaz jest mniej więcej o 20-25% droższy od rosyjskiego. Także zawieźmy to. No i tak się to skończyło.
No to Paweł Kowal na X jeszcze, skoro też już o nim wspominaliśmy, który napisał tak. Leszek Miller jako premier skasował na lata gazociąg z Polski do Norwegii. W konsekwencji do regionu wszedł na wielką skalę ruski gaz z Nord Stream, a Polska o wiele dłużej czekała na niezależność energetyczną od Rosji. Budowa Nord Stream była jedną z przyczyn obecnej wojny i tyle w temacie.
Wie pan, Paweł Kowal, który jest, jeszcze raz powtórzę, reprezentantem i eksponentem interesu ukraińskiego w Polsce, bezczelnie kłamie. Ja się nawet, ja wiedziałem, że on tak powiedział i się nawet, wie pani, zastanawiałem, czy nie poprosić go do sądu. Ale mnie już specjalnie na tym nie zależy. Ja już nie będę starał się o żadne stanowisko, nie będę walczył w żadnych wyborach i tak dalej, i tak dalej.
Zaszczyty.
Kowal coś bredzi, niech sobie bredzi. Jak będę miał okazję, żeby mu replikować, tak nawiasem mówiąc, chciałem pani serdecznie podziękować. Bo pani dla mnie jest wzorem rzetelnego dziennikarstwa. Przychodzi Kowal, coś mówi, Pani po tygodniu zaprasza mnie, ja mam szansę, żeby na to odpowiedzieć. Kowal chodzi po różnych redakcjach. Czy wie pani, że nikt się nie odezwał oprócz pani?
No nie, mogę odpowiadać tylko mogę za siebie, natomiast
Bardzo pani dziękuję. Nie, mówię, pani redaktor, mówię pani zupełnie poważnie. Pani jest jedyną osobą.
nie wiem, czy to nie jest pocałunek śmierci od Leszka Millera.
Nie, na pewno nie.
<laughs> No nie.
Pani jest jedyną osobą, która zareagowała jak klasyczny, elegancki dziennikarz. Bardzo pani dziękuję.
Dziennikarka.
Dziennikarka, przepraszam bardzo.
Dziennikarka. Ja tutaj jednak będę się trzymać feminatywów.
Dziennikarka.
Nie może jakoś ortodoksyjnie, ale jednak no dziennikarka brzmi dobrze, no.
Także bezczelny kłamca.
No ostro pan dzisiaj naprawdę i o Wołodymyrze Zełeńskim, i o Kowalu.
Może pani redaktor, może Kowal mnie pozwie do sądu. To jeszcze raz powtórzę.
Ja myślę, że nie.
Kowal jest w tym kontekście, o którym pani mówi, bezczelnym kłamcą.
No teraz pan prowokuje, jak to pan lubi.